Na bułki zbieramy, kurwa, teraz to...
A ten dal, dalej na bułkę zbiera.
Ale słuchaj, no zebraliśmy kurwa dwa razy już na bułki, nie? A ja takie, wiesz, z dynią, takie ze słonecznikiem, takie prima sort, nie byle co, kurwa. Proszę bardzo.
Mówię, mówię, nie no, dam ci dziesięć złotych na bułkę, żebyś głodny nie.
<laughs> A ja pierdoliłem bułkę z dynią i ze słonecznikiem.
What am I gonna do?
O kurwa, dzięki siwy. Dzięki siwy za trzy złote.
A dziadek, o Jezu.
Usiądę se, kurwa, z wrażenia.
A, nie odpowiem na to.
<laughs> Nie odpowiem na to.
Przypominam, trzydzieści lat, trójka dzieci, dwa kredyty.
Tak, i, i, i jeszcze Jacob, i Jacoba, i mam Jacoba kurwa na utrzymaniu.
I gra w Fortnite, i gra w Fortnite, gra w Fortnite, gra w Fortnite, gra w Fortnite, gra w Fortnite i kupuje fałdolce, żeby bambikiem nie być.
I mam Jacoba na utrzymaniu. I mam Jacoba na utrzymaniu.
No co?
Jacob...
Ciach, o ty kurwa. Nie wskakuj mi na barana teraz.
<laughs>
Kurwa mać.
O.
Znów wyjebałem ogólnie. Pomóż, pomóż, pomóż.
Essa.
Pomóż.
Czekaj, bo idę chyba.
Tam spoko.
Dzięki, tak?
Kawał mi zostaw tego.
Trzymaj, trzymaj się, Maksiu.
Trzymam się, kurwa, trzymaj się ramy.
Seventy-five years later.
Kurwa, no biegnę, no nie da się szybciej, kurwa.
Kurwa.
No tak, ze stary na plecach, no wiedziałem, że on to zrobi.
No sobą tylko jedynie.
Co na plecach ze mną? No tak, no jak się najebie, to na pewno.
Cześć, o kurwa, a to mnie zabolało.